Witam Was w kolejnej odsłonie Infestation The New Z. Z tej strony SmoczaKrew. Aby nie przedłużać, zaczynajmy, zacznijmy eksplorować naszą mapę. Dobra, gdzie my jesteśmy w ogóle? O kurde, teraz jeszcze nie było. Ale tak, na poprzedniej żeśmy zabili szarego. Tutaj. No to można zwiedzić, zobaczyć, co tu jest w ogóle. Mhm. Cyk. Nie ma tak osiem naboi. I powrót do zombiaczków. Szkoda, że nie mam motorówek <laughs> do pływania. Te składanych. To może, może dacie mi jakiś pomysł? Kurde, nie trafiłem. No. Ja robię jak... O, tutaj jest zombie, który wcina asfalt. Akurat piasek. Coś mnie tu... O, właśnie, harczy. No nie mówcie, że jest zaraz noc. Nie, rano, dobrze. Pan tego już nie potrzebuje. Pani też tego nie potrzebuje. Słyszę, jak biegnie skądś. Bandaże się zawsze przydadzą. Struła się po imprezie. Dzień dobry. Do widzenia. Panie jak wie... Myślę, że to granat. Dziękuję. Policjant miał golf. O. Ach, sięgnąłem jeszcze ją. Nie przyjmujemy interesantów niezapowiedzianych. Aha, tu jest dystrybutor paliwa? Da. Fajnie, na środku. Tego się nie spodziewałem. Tym się już ostatnio bawiliśmy.
Kurde. On się chyba przed chwilą pojawił tutaj. Ten jak się obrócił napięcie. No. Przed chwilą się wyleczyłem, ten znowu mnie dotknął brudnymi łapami. O. Tego nie widzieliście jeszcze. Jest niepotrzebne, to też nie. A nie. Wygląda, jakby po jajach dostał. Tak się składa. Nie. Co jak mak. Drażnić mnie zaczynają. Mm, nie. Mm, nie. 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 Nie ma tu nic ciekawego seryjnie? Pustostan? Ach, drażnią mnie zaczynają naprawdę. O, soczek. Już się ciszej zrobiło nawet. Leżeć. I nie oddychać. Atakują ze wszystkich stron. Jak tylko mogą. E, to jest potrzebne, to z chęcią wezmę. Dobra, przyjdziemy się po domku, zobaczymy. Jak się cieszę, że mnie widzi. Żeby to jeden. Całe stado. Skąd ich się namnożyło tyle? Zjemy sobie co nieco. Już poczekam na nią. Już biegła tyle. O, proszę bardzo. Nie wiem, kto trzyma pistolet w zmywarce, ale no no. O. Snajperka. Subcio. O, babciu, zobacz coś się... E, potrzebuję craft.
Gdzieś tutaj jest za drzwi. Powiedzmy. Ech. Nie, nie. Aha, jestem od strony tej. G- wiem, że gonią za mną. Jak się cieszę, że do mnie biegnie. Ta pani była niebezpieczna, miała granata przy sobie. Trzeba uciekać, bo samochód ich bardzo, ale to bardzo agruje. Tu jest jakiś Medford. Można zobaczyć, co tam jest. Tam nie byłem jeszcze. Tu jest e, piramida Azteków, powiedzmy. Mm. Posprzątajmy trochę plecaków. Zjedzmy. O, dobra, nie mogę jeszcze teraz. To jest tak, to wyrzuć. Zjedzmy sobie arbuza. Całego walił. To jest blusz i to daje dodatkowo, jak tu macie na dole sto procent, daje jeszcze trzydzieści dodatkowo. Albo akurat to dziesięć daje, ale są jeszcze do trzydziestu widziałem, chyba czerwona. O, zielona jest. Tym się pobawił, jak w nocy będzie. O. Mam jerecha, dobra. Trzeba ponabijać trochę zombiaczków. Zamek śmietana. Łoj.
Fajnie oni mruczą. A, ktoś tu powycinał. Nie ma nic ciekawego dla mnie. Jaki zadowolony biegnie. A zrobię coś takiego. Zbiorę ich w jedno miejsce. Wiem, że jeszcze do światła lecą. Mm, sporo samochodów do... Tak się szybko expi. <laughs> Mm, nie. Chyba najpierw obejdziemy samochody, będzie najbliżej. Zanim się pojawi biały zombie. No to pozbieram tylko do, do zabawy, żeby pokazać wam, jak to działa. A niestety będę musiał to użyć. A. Uwaga, zatkajcie uszy. Tam nic nie ma? Nie. O. Może być. No, ja chciałem. O, to było nie fair. A to nie przeleciał? Nie. Tak. Coś dużo medikitów leży. Wyrzuć. Światełko dajmy tutaj. To też ma takie boom duże. Łak się złożył. Jak scyzoryk na wietrze. Deski wysrała. Hmm, ciekawe. Co mokre? Może być. To nie jest niepotrzebne.
Łóżko? Ja pierniczę. Widzieliście? Asfalt wcina. Trzy maczety. Myślałem, że go znowu nakryję, jak asfalt wcina. Nie wiem, gdzie ona jest. O. Chciałem je zabić pistoletem. Widzieliście. Dobra, idziemy dalej zobaczyć, co tutaj jest. Tam jest niepotrzebne. Ziemniaczek. To się może przydać. Tu i w miejscu być jest. Ten jest do tego. To są sto naboi i one są jakby więcej zadawały obrażeń. To nie, tu nic nie ma. Ona się drze. Dobra, bez komentarza to pozostajemy. Biegamy sobie samego wezmę. Tutaj nic ciekawego. O! Pomyliłem się, tutaj takie coś fajnego. Owsianka. <laughs> To pozbądźmy się. Nie, to co zrobiłem, wziąłem, zamieniłem zamiast rozładować. No, dobry jestem. No. Rozładuj i wyrzuć. Cyk. Coś tu jeszcze? O, mam już teraz dwadzieścia. Tutaj. O, to co trzeba wziął. Kruger. Taka jakby pestka.
Dobra, biegniemy dalej. Szkoda, że tutaj są te budynki niepotwierane. W niektórych mapach są, no nie wszystkie. Tych nie są. Przynajmniej nie widziałem, żeby były gdzieś bliżej. Dobra, jest szybko biega. A on z maczetą w łapie. Jak to jest? Przecież tutaj wyczyściłem, było pusto. A tam znowu stoją. <laughs> Dwa naboje. Trzech zombiaków. Nie żyje, nie żyje. Dobra, byliśmy tu, teraz idziemy tutaj. Nie pytam, co wydropił. Też tak potrafię mówić. Uuu, mamciu. Nie to. To jest tak, to jest ekstra, to jest do wyrzucenia. Eee, to też jest do wyrzucenia. Czyli tak, oprócz tego, że tu jest dużo zombie, nie ma nic, na czym można byłoby zawiesić oko. No nie, spadłem. Beretkowa. To jest tylko trochę budynków. Pff.
Medicard. No dobra, przynajmniej coś. Bo już bałem się, że tutaj nic nie będzie. Aha. A nie, bo piszę Medifort, myślałem, że tu będzie dużo medycyny. A to dupa. Jest za to dużo. Otwierać. Jest za to dużo zombiaków. Jak się cieszę z mojego zobaczenia. Mniej niż ja. Tak w berecie, żeby nie chybić. Pyk. Dużo ich tutaj jest. O, marchewa. Tutaj coś ciekawego. Ciekawe, czy tu szary jest też. A nie, powinien być. Już. A pani co tu chciała? Okej. Patelnia. Nie pamiętam, czy skór maski mam. Już słychać biegą majstra. Tu jeszcze jest coś.
Ja potrzebnie to zabrałem. Czy ja wszystkie muszę śmieci zbierać? Ocie, panie. Stanę na stole i powiem, że udaję tego. Świecznik. Myślę, że tu gdzieś wyskoczy. Tak się wcześniej X P zbierało się wszystkie dookoła i rzucał się granaty pod nich. Szczególnie na Collingwood, na lotnisku. Kiedyś wam na pewno pokażę. O, drop się pojawił. Gdzieś powinniśmy widzieć, jakbyśmy byli na odpowiedniej wysokości, e, samolot, który zrzucił nam drop. O, tu jest o wiele więcej. O, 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 o. To mi nie jest potrzebne, to też jeszcze nie jest to. Ech. Coś słodkiego na osłodzenie sobie życia. Czekoladka. Widzicie? <laughs> Pada z granatem. Tak dla rozluźnienia. O, się noc zaczyna robić. Tak, osiemnasta już. O, o. No to w sumie tak wszystko zwiedziłem tutaj, co jest. Porozkładam co nieco.
No to wszystko na tej map-, na, na tym powiedzmy mieście. Eee. No tak, wrócimy do punktu wyjścia. O, tu aż jest. O kurde, daleko. No i w sumie tyle. Bo więcej tu nic nie ma. Lipton Ice Tea i tyle. Coś zażarłem, tylko nie wiem co. E, tu był przejazd. Dobra, no i wrócimy się tutaj. Jeszcze się nie wczytał te trawa. Oj, jak mnie zniosło. No, biegną za mną. <laughs> O ile tam ich jest.
Paliwo się przyda do auta. Go dupiec. Jest ich trochę. Dobra, w sumie... W sumie to na dzisiaj chciałem tyle pokazać. No to tyle pokazać, tyle do zwiedzenia. Do pokazania jeszcze na tej mapie jest o wiele, wiele więcej. Także żegnam się z wami. Do usłyszenia i zobaczenia. SmoczaKrew.